Dobra, witam was bardzo serdecznie z tej strony Darko Knighton i chciałem wam przedstawić e, taki odcinek, w którym pokażę e, wersję, co będzie w wersji jeden sześć, gdyż jeszcze jeden, wersja jeden sześć nie wyszła. Ja wiem, że e, wie, większość osób oglądało to już u Blowa, chociaż Blow niedawno to co wypuścił, jako tak wczoraj to wypuścił. S K K już dosyć dawno to wypuścił, już dawno był na bieżąco co będzie. Więc też tak będziecie mogli sobie obejrzeć. I chyba w Anglii już, w Anglii można już siedzieć na jeden sześć i także można było obejrzeć, ale no dobra. W tym odcinku, co ja pokazuję, dowiecie się, co będzie w wersji jeden sześć i powiem to wszystko po mojemu. Więc dobra, zacznijmy sobie od tego, co mamy tutaj miecze, z miecza. Oczywiście żadnego nowego miecza nie dostaliśmy. Dalej mamy diamentowy, żelazny, kamienny, drewniany i złoty. Tylko co dodali nowego? Czekajcie, może sobie game moda, e, game moda jeden. Oj, game jeden. Dobra. Game mode zero. I okej. Dobra. Gdy będziemy trzymali na przykład w ręku miecze jakieś, byle jaki miecz, na przykład te wszystkie, które ja mam tu teraz przy sobie, na przykład e, naciśniemy E sobie, na e, mysz, e, kursorem, przytrzymamy sobie na przykład na jakimś mieczy, to do, i to pod spodem pod Diamond Sword będzie napisało plus siedem atak damage, czyli diamentowy miecz zabiera siedem procent H P na przykład. Mamy tutaj ta, e, jest coś mamy jakąś, poczekajcie sobie, włączę sobie gamę mode jeden i zespełnimy sobie świnkę na przykład. Dobra, weźmiemy sobie stack świnek. Game mode zero. Na przykład sobie weźmiemy tutaj jakąś świnkę, zespełnimy. I mamy siedem, siedem i padła. Bo świnka ogólnie ma dziesięć procent H P, więc będziemy mogli sobie ściągać. Dobra. Kolejnym mieczem jest Iron Sword. On zabiera sześć procent H P. Czyli tak, że świnka zejdzie nam na jednego, na, na dwa hity. No, ucieka strasznie. Boi się tak. Kolejny jest Stone Sword, czyli kamienny. On zabiera pięć H P, czyli tak, że zejdzie nam na dwa hity, gdy świnie mają dziesięć, a to zero pięć, czyli pół H P zjedziemy śwince. Dobra. Teraz weźmiemy sobie wooden, czyli drewniany miecz. Zabiera on cztery H P i złoty także zabiera, co jest według mnie dosyć dziwne i dziwnie to zrobili, ponieważ drewniany można zrobić od razu, i, a gold, golda trzeba szukać, nie wiem, w jaskiniach, wszędzie. Więc sądzę, że to jest dosyć takie popieprzone, ale no, ja Minecrafta nie tworzyłem, ich sprawa.
Co nie? Więc taką świnkę ściągniemy już tutaj drewnianym, a także goldenem na trzy hity. Czyli teraz bierzemy znowu sobie świnkę. E, raz, dwa. O, nie, na dwa hity. Aha, to nie wiem, że świnka ma. E, ale według mnie drewniany będzie lepszy, ponieważ e, pierwsze, po pierwsze, więcej, nie, tyle H P, samo H P, język mi się plącze, ponieważ e, wczoraj dopiero wróciłem z wycieczki i ten głos mam taki dziwny, ponieważ właśnie mnie po wczorajszym wypiłem kilkanaście szejków lodowych, to mnie zaczęło teraz gardło boleć i teraz się plącze język, ponieważ nie mogłem mówić i to przez to. Ale co ja mówiłem, co ja mówiłem, bo zapomniałem. Tak, lepiej, bo opłaca się bardziej robić drewniany, ponieważ więcej wytrzyma niż złoty i tyle samo zabiera co złoty, więc to jest bez sensu. Dobra, miecza sobie przedłożymy. Jak widzimy, zrobiłem sobie tu takie coś jak skrzyneczkę. I teraz się zajmiemy, jeszcze schowam sobie te świnki. E, pig, pig, pigi mi się jeszcze przydadzą. Dobra, kolejną rzeczą są to dywany. E, tak, będziemy można jeszcze robić dywany, nie trzeba będzie kłaść całej wełny, tylko położyć wełnę i mamy piękne dywany. Tak, co jest według mnie dosyć także e, ciekawe, ponieważ my mamy na przykład sobie łazienkę i chcielibyśmy sobie położyć dywany, a nie chcielibyśmy całej wełny, tylko że prawdziwy dywanik, no to będziemy mogli sobie już teraz kłaść dywan, będzie o wiele, wiele ładniej. Tak, no i zostało już tylko e, kilka rzeczy, dosłownie parę. Dobrze. Jak widzicie, mam tutaj jeszcze przygotowane coś takiego, taki bloczek siana. Z tym sianem chwilowo nic nie będziemy mogli robić, oprócz niszczenia go. E, I są jeszcze takie także różnokolorowe inne bloczki, ale to już byście sami musieli zobaczyć, gdy wyjdzie e, wersja jeden sześć e, dla nas i zobaczycie sobie, co, jakie nowe bloczki będą także dodane. Ja pokażę te główne, najciekawsze rzeczy, czyli mamy bloczek siana. Chwilowo z nim nic nie możemy robić. No i krzywo postawiłem. Dobrze. Jak widzicie, mamy tu przygotowane jeszcze płotki. Te płotki nic nowe nie są dodane. Jednakże jest dodany koń. Time set day. Dobra, i mamy, teraz mamy także horsey, czyli konia. Jak widzimy, mamy pięknego, brązowego konia. No i on jest e, Small Creatures, czyli nie będziemy musieli teraz wgrywać moda, żeby sobie, e, żeby mieć konia, tylko już będziemy mieli konika dodanego, więc sądzę, że to będzie dosyć ciekawe. A także e, ładnie pokazane i te inne. Nie trzeba będzie wgrywać modów, nie trzeba będzie się nim bawić, tylko od razu mamy konia. Co z tym koniem można zrobić? Ojć.
E, co można z tym koniem zrobić? Oczywiście wsiąść na niego, naciskając prawy przycisk myszy. Oczywiście, jak widzicie, zrzuca nas. Według mnie e, oswajanie konia jest takie dziwne dosyć, ponieważ <laughs> trzeba go ujeżdżać. Natomiast świnie wystarczy założyć siodło, marchewka i jedziesz. A na konia to trzeba tego. On cię będzie oczywiście zrzucał, więc to będzie dosyć ciężkie. Gdzie ty idziesz? E, widać, nie chce się oswoić. Jak można poznać, że koń jest oswojony? E, mniej więcej w ten sposób, że na przykład po, wokół konia będą takie serduszka, czyli jest oswojony. A ten koń coś się nie chce oswoić, jest taki jakiś yy, namolny, nie chce się oswoić, coś jest uparty. A co jest jeszcze dodane, czyli że mamy na przykład serduszka jego, ile on ma ser, ile on ma życia. Jak go widzimy, nie możemy go chwilowo uderzyć. Siadamy z niego prawym, y, z shiftem schodzimy z niego. Także można je także bić, ale to jest bez sensu. Dobra, ten coś się nie chce oswoić. Poczekajcie, sobie wezmę in, y, drugiego konia, bo ten się nie chce oswoić. I uciekł do wody i się zaraz utopi. Tutaj sobie go usadzimy. Dobrze. Naciskamy po raz kolejny prawy przycisk myszy i trzeba go ujeżdżać. Widać, zrzuca nas. Nie chce się oswoić. E, trzeba po prostu czekać, aż pojawią się serduszka nad jego głową i będziemy mogli sobie już na nim e, jeździć. Więc sądzę, że to będzie dosyć ciekawe. Jest, jest oswojony konik. E, Game mode D zero. Mamy oswojonego konika, jak widzimy mojego, mojego H P. Także jest już, mamy konia oswojonego, nasz koń, tak. Prawo nią sterować nie możemy, ale można z niego zsiąść lewym, y, znaczy shiftem. Schodzimy z niego. Mamy także dodane takie lead, czyli lasso, łapiemy go, naciskając i na przykład można go, po co podałem tutaj płotki, można go na przykład do tego płotka przywiązać, czyli nam nie ucieknie. No, łap się. No, poczekaj koniu, no. Opa, czekaj. Tak, shift. Łapiemy go. Dajemy go tutaj, a coś się nie chce przywiązać. Dobra, ale można go w ten sposób przywiązać. Coś się nie chce przywiązać, no, głupi koń. Koniu, koniu, przywiąż się. Przywiąż, no. Taka menda, no. No, wiąż się. Czekajcie, game mode od jeden.
Ale można go w ten sposób przywiązać. Więc tak, dobra. To tyle, nie będę się już bawić tym lasem, bo się zaraz osiwieję. Można naszemu nadać imię. Tu mamy name tag, prawda? Mamy także zbroję, a także siodło. Gdy mamy na przykład siodło, to naciskamy na naszego konia prawym przyciskiem myszy i tutaj mamy takie coś. Nakładamy na niego siodło i już widzimy, że on posiada siodło. Mamy także dodane trzy nowe zbroje: Iron Horse Armor, Gold Horse Armor, a także Diamond Horse Armor. E, bierzemy sobie co takiego Iron i już widzimy. Ma srebrną taką zbroję, nawet dosyć ciekawie wygląda. Potem nakładam sobie Gold, też nawet dosyć ładnie wygląda. A także mamy Diamond, czyli diamentową. No i założymy sobie tą diamentową. Wejdziemy sobie na niego i będziemy mogli nim sterować, ponieważ mamy siodło. A z siodłem można sterować. Naciska-, siedząc na nim, naciskając E, możemy zobaczyć, co on ma na sobie. No tak, naciskamy E i mamy. Dobrze. E, I co jeszcze bym mógł wam pokazać? A, dosyć ciekawą rzecz, ponieważ weźmiemy sobie łuk, miecz i strzałę. Na przykład i weźmiemy sobie jeszcze parę e, pigów zespawnujemy. Czyli chodźcie świński, chodźcie, chodźcie, chodźcie. Dobrze. Idziemy sobie na naszego konia i będziemy mogli już teraz nawet walczyć na koniach, co jest dosyć także ciekawym wprowadzeniem. Widzimy, mamy, naciągamy sobie łuk i strzelamy i świnia dostała heada, czyli teraz jak będą na przykład wojny gildii, to będzie naprawdę epickie, ponieważ wojny na koniach są y, po prostu legenda. No normalnie nic lepszego. Ty świnia, dostaniesz headshota, dobra. Można także mieczem bić się, czyli biegniemy sobie na konia, nakładamy sobie na nie zbroję i ciśniemy. Hopsa. Można także skakać. Yy, skaczemy naciskając spację. Więc bierzemy, bierzemy i z hopa. Dobra, więc według mnie, patrzcie. Ui, czekajcie. Game mode zero. Czyli idziemy sobie, hop, skaczemy, hop. I to jest naprawdę dosyć ciekawe. Według mnie y, Minecraft jeden sześć będzie jedną z fajniejszych właśnie dodanych wersji do Minecrafta. I ogólnie wolałbym, żeby tak y, wersję, chciałbym, y, żeby Czekajcie. Chciałbym, żeby tak e, coś było wcześniej, prawda? Bo to by było o wiele, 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 wiele ciekawsze niż dotychczas. Więc o, udało się. Po prostu trzeba było założyć siodło. Więc po naciśnięciu prawego przycisku myszy na konia, prawie na płotek, przytrzymujemy go i nigdzie nam nie odejdzie, więc także będzie dosyć ciekawe. Jak go chcemy uwolnić, naciskamy po prostu na niego. E, poczekajcie. Naciskamy na to, na płotek, na konia, na płotek. Jak go chcemy odwiązać, to na płotek, gotowe i oddaje nam siodło. Więc dobrze. To by było na tyle w tym odcinku. Ja wam e, mówię dzięki za oglądanie i zachęcam was do następnych odcinków. Przepraszam, że mnie aż tak długo nie było, ale po prostu miałem własne sprawy, byłem na wycieczce, miałem własne prywatne życie i po prostu też trzeba gdzieś korzystać, nie będę całe życie siedział przed kompem, a tak długo nie nagrywałem, ponieważ miałem własne sprawy. Więc to by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Cześć i na razie.